Witajcie, jeszcze tamten film się nie załadował, ale mam już dla was kolejny. I dzisiaj zrobimy sobie, i dzisiaj chciałbym wam powiedzieć coś, bo posłuchajcie, jestem fanem gry Bendy and the Ink Machine, tak jak niektórzy z was. Jak ktoś nie jest, to nie. To trudno. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Dlaczego nadal się nie pokazał chapter trzeci, czyli rozdział trzeci? Bo jak widać, Bendy and the Ink Machine rozdział drugi pojawił się po 2 miesiącach. No więc jak myśląc, tak mogłem pomyśleć, dlaczego? Dlaczego skoro on był w kwietniu, to powinien się pojawić w czerwcu. No to minął czerwiec. No i co? Nie pojawił się. To pomyślałem, no w lipcu. No i patrzcie, zorientowałem się właśnie, że już jest po lipcu, że już jest sierpień chyba. Nie wiem, czy dziś, czy jest sierpień, ale chyba już jest sierpień, tak mi się zdaje. Nie będę na razie sprawdzał, ale już jest blisko sierpnia i minęły 4 miesiące, odkąd się pojawił chapter drugi. No i co? Patrzcie, a to, co dostaliśmy, to tylko teaser z Borysem. Teaseru z Borysem. Czekajcie, może go znajdę, nie wiem, czy go znajdę. O, to jest kawałek tego teasera, ale jak można na nim zobaczyć, to tam jest Sami, tam jest cień Samiego. Tu jest gdzieś cień Samiego, a Borys trzyma w ręce, zapomniałem, jak to się nazywa, ale jak widać, możliwe, że będzie nam pomagał. Będzie nam po prostu pomagał i będzie... No, ale możliwe też, że Borys będzie pomagał Samiemu. No, ale skoro widać tam Samiego, a Borys się tak wychyla, to możliwe, że Borys będzie z nami. To jest udowodnienie, ponieważ jak widać, to Borys się wychyla, a więc boi się Samiego, więc nie chce, więc się tak wychyla. I możliwe, że my jesteśmy za nim, ale on się wychyla, bo chce nam pomóc. Ja nie wiem, czy on chce nam pomóc, ale ja tak uważam. Tak samo jak na zwiastunie, którego teraz wam pokażę.
No więc dobrze. Jest ten zwiastun, ale oprócz tego pojawiło się coś nowego, ale najpierw przejdźmy, co ten zwiastun może oznaczać. Ja jestem za tym, że w trzecim rozdziale pojawi się Alice Angel. Ale czy Alice Angel będzie dobra czy zła, to tego ja nie wiem. Możliwe, że będzie dobra, że to będzie coś w tym stylu, jak jest Bendy and the Ink Machine 2D, taka wersja. Ktoś zrobił taki fangame tego. To tylko Bendy jest tam zły. To znaczy ja nie wiem, się zbyt tym nie interesowałem. Z tego co widzę, to Bendy chce jakiś rytuał wykonać. Ja w tą grę nie grałem, ale widziałem gameplaye, no ale dobra. A więc według mnie Alice Angel będzie w tym, bo niepotrzebnie to było, a więc możemy już powiedzieć, że Alice Angel jest już gotowa. Ale czy to może oznaczać... Ale zaraz. Skoro na tym zwiastunie pisze, że jest w produkcjach, to znaczy, że go już produkują trochę od dawna. Więc może to oznaczać, że nie będzie to trwało 20 minut, czy tam 10, czy tam 15. Możliwe, że to będzie trwało całą godzinę. No i to jest jakiś plus tej gry. Będzie trwało godzinę, nie 20 minut. No i to się rozpoczyna, a teraz obejrzymy sobie to, co w tej chwili zauważyłem. Ale chyba przewidziałem przyszłość, bo tak sobie myślałem, może coś Metli nowego dodał. I jest. Właśnie wam to puszczam.
Here we are, my little sheep. It's time to believe. I'm having a little get-together, a little soiree. Just a few friends, a few screams. If you'd come, I'm sure you'd be the hot topic of the evening. Prepare yourself, my little sheep. We are about to begin. It's time to believe. We've all been waiting, but now the wait is over.
Zaraz.
Ja już nie wiem, czy to jest reklama, czy to jest normalny zwiastun, bo ja mam dopiero 9 lat i zbyt dobrze angielskiego nie znam. Znam go, ale że to była zwykła reklama, Metli. Nie no. Ale z tego, co tutaj widać, to możliwe, że to jest... Mam dwie opcje na temat tego, co to jest. Jedna opcja to to, że Sami będzie... Że Sami... Mam dwie opcje, dobra. Pierwsza opcja to jest taka, że tak, to zwykła reklama, a druga opcja jest taka, że to po prostu dlatego, że wszyscy na to czekają, no i nie można po prostu się doczekać. A więc co to może oznaczać? Czy Sami przeżył? Możliwe, że tak, ale możliwe to też, że to jest reklama. Ja wam tego jeszcze nie powiedziałem, ale uważam, że... Dobra, ale przejdźmy, co może być w chapterze trzecim. W chapterze trzecim Borys może nam w czymś pomagać, Sami może dokonać jakiegoś rytuału. To znaczy, ja nie wiem, Sami może powstać, ale ja uważam, że to, że Sami, że przepraszam, że Alice Angel się pojawi w trzecim chapterze, to jest bardzo prawdopodobne. No i nie mogę się wręcz doczekać. Chciałbym, żeby Metli już to niedługo dał. Niedługo dał ten nowy rozdział, ale no a na końcu tego najnowszego zwiastunu, co właśnie wam go teraz puściłem, to znaczy ja nie wiem, czy to jest zwiastun, ale widać, że to były koszulki, a więc już niedługo też powinny być koszulki z Bendy and the Ink Machine, chętnie sobie kupię. Jak ta teoria nie pasowała, to przepraszam, bo to nie była teoria, to były po prostu takie wiadomości. Tak jak wcześniej zrobiłem FNAF 6 wiadomości, to teraz zrobiłem o Bendy and the Ink Machine. I ten odcinek jest długi. Sam nie wiem, czy taki odcinek już miałem na moim kanale, ale jest bardzo długi, bo go tak poświęciłem specjalnie dla tej gry. No więc dobrze, ja już się z wami będę żegnał. Na razie.